Hebrajczyków trzy dwanaście. Uważajcie, bracia, żeby nie było czasem w kimś z was przewrotnego serca niewiary, które by odstępowało od Boga żywego. Lecz zachęcajcie się wzajemnie każdego dnia, dopóki nazywa się dzisiaj, aby nikt z was nie popadł w zatwardziałość przez oszustwo grzechu. Kochani, żeby nie było przewrotnego serca niewiary, które by odstępowało od Boga żywego, i zachęcajmy się wzajemnie każdego dnia do pogłębiania relacji z Bogiem poprzez Ducha Świętego, którego otrzymaliśmy, do pogłębiania łaski, jaką zostaliśmy obdarzeni w Jezusie Chrystusie. Co mamy w następnym wersecie? Staliśmy się bowiem uczestnikami Chrystusa, jeśli tylko nasze pierwotne przeświadczenie aż do końca niewzruszenie zachowamy. Moi drodzy, pierwotnym przeświadczeniem jest dzieło krzyża Jezusa Chrystusa. Jest to punkt kulminacyjny całej Biblii. Wszystkie wydarzenia, sytuacje w Biblii mają naprowadzić człowieka na Jezusa, na Jego dzieło i na Jego łaskę, jaką poprzez te dzieło zostaliśmy obdarowani. I przez tą łaskę mamy żyć. Sprawiedliwy będzie żył z wiary, nie z uczynków. I teraz, moi drodzy, czy to jest zachęcenie do tego? Przepraszam, że się śmieję, ale zawsze ci współcześni faryzeusze mają gula, bo dla nich to jest określenie, że jeśli ty chcesz żyć z łaski, to ty nic nie będziesz czynił. <laughs> Wiecie, no okej, sorry, <laughs> przepraszam, to śmieszne to jest dla mnie, sorry. E, kochani, jeśli tkwimy w tym przeświadczeniu, a pierwotnym przeświadczeniem jest to, że dzięki Jezusowi tak naprawdę żyjemy, że tylko dzięki Jego łasce jesteśmy zbawieni i nie możemy nic do tego ani dodać, ani ująć. Do zbawienia nie przybliżamy się w żaden sposób przez nasze czyny i także w żaden sposób się nie oddalamy. B, alarm, namawia do grzechu. <laughs> Przepraszam, przepraszam, no ale trochę, trochę mnie jednak to bawi, no. E, nie, kochani, to jest logiczne, to jest proste jak, jak, jak łopata. Nie wiem, <laughs> jakie dać porównanie, że człowiek, który, który jest prowadzony przez Ducha Świętego, który poddaje się Duchowi Świętemu, on nie zamierza grzeszyć, uwierzcie mi. Ja nie potrzebuję pozwolenia do grzechu. Rozumiecie? Nikt nie musi To, to, czy wy kiedykolwiek grzeszyliście, to się zastanawialiście nad tym? No nie, no po prostu to robiliście, nie? Łaska uzdalnia, żeby, żeby w tym grzechu nie żyć. Proste. Ja nie mówię, że czasami to nie jest proces, tak? No, całe życie się uczymy, całe życie poznajemy Boga, całe życie odbieramy Jego łaskę, całe życie widzimy coś nowego, co na przykład chcemy zmienić. A i tak uważam, że nie jest to istotą tak naprawdę wiary. To jest raczej efektem ubocznym. I teraz, kochani, my jeśli tkwimy w tym pierwotnym przeświadczeniu, że, to, że wszystko mamy dzięki łasce Pana Jezusa, wtedy nasze czyny wychodzą yy, z ducha. Bo jeśli nie wychodzą z ducha, to wychodzą z dupy, czyli z ciała. <laughs> I to spłonie. I teraz, moi drodzy, ee, tak, i wszystkie nasze czyny wychodzą z ducha. One się dzieją spontanicznie. No nie muszą być, mogą też być planowane, oczywiście, jak najbardziej. Ale bardzo dużo jest spontanicznych sytuacji. Ja przynajmniej doświadczam takich sytuacji, że na przykład komuś coś głoszę, coś, no Ewangelię, a, a, a nawet nie wiedziałem, że taką osobę napotkam na mojej drodze tego dnia. I tylko dlatego, że nie nagrywam tego na telefon yy, i nie trąbię na ulicy i nie nagrywam tego, jak trąbię na ulicy, ja nic do tego nie mam. Jak ktoś chce, to niech to robi. Ale tylko dlatego, że tego nie robię, to nie znaczy... O, komputer. To nie oznacza, że ja, że mnie Pan nie używa, jak i innych ludzi żyjących przez wiarę, którzy żyją łaską Jezusa. Eee, to nie oznacza, że, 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 tego, że tego nie robimy. Eee, tylko tak o tym nie trąbimy. Mm, no bo nie oszukujmy się, no to, to nie są nasze czyny, tylko to, to są czyny Boga. No to, to co, co ja będę tutaj, czym mam się szczycić? To Jego dzieło. I teraz, kochani, jedni są łopatami, inni takimi tylko szpadelkami piasko, do piaskownicy, a niektórzy są koparkami. Ale niech koparka nie ocenia szpadelka. I teraz koparka, czyli narzędzie używane przez Boga w jakichś naprawdę wielkich rzeczach, jeśli jest to prawdziwie z ducha, to taka koparka nie będzie oceniać szpadelka. Natomiast fałszywa koparka, czyli taka, która dużo kopie, dużo działa, rozkopał cały teren budowy, choć nie wiadomo, czy była taka potrzeba, Będzie oceniać i szpadelki, i łopaty, i każdy, kto robi mniej, ponieważ fałszywa koparka widzi swoją wartość w tym, ile przekopała. Aby widzieć swoją wartość w tym, trzeba porównać się do szpadelka. No albo przynajmniej do łopaty, bo łopatą tyle nie nakopiesz. I tylko koparka, która kopie nie z ducha, ale z ciała, będzie właśnie tak postępować. Kochani, żyjmy wiarą. Niech żadna fałszywa koparka nie zanieczyszcza waszego pokoju. Pozdrawiam serdecznie. Panie Jezu, jesteś wielki, kochany. Alleluja. Chwała Tobie.